Witam Państwa. Z racji tego, że dzisiaj chciałabym porozmawiać o akademickim temacie, a mianowicie o tym, w jaki sposób podejść do egzaminu dyplomowego, to stwierdziłam, że nagram ten materiał dla Państwa właśnie na uczelni, w której mam przyjemność być wykładowcą. Chciałabym, żeby tutaj wszyscy studenci mogli skorzystać właśnie z tego materiału, by nie popełniać pewnego rodzaju błędów związanymi z podejściem do egzaminu dyplomowego. Tutaj mam na myśli zarówno egzamin licencjacki, jak i egzamin magisterski. Z racji tego, że jestem właśnie w komisji dotyczącej egzaminów, to miałam okazję i pewnie wciąż będę miała okazję, by doświadczyć różnych sytuacji i zobaczyć, jak to wygląda i zobaczyć, jak czasami pewnego rodzaju aspekty, o których może student by nie pomyślał, właśnie mają wpływ na zdanie tego egzaminu. Natomiast jednocześnie chciałabym oprowadzić Państwa, w jakich wspaniałych warunkach mam okazję pracować i jednocześnie zachęcić do tego, by jednocześnie zostać studentem Akademii Ekonomiczno-Humanistycznej. To są warunki. To możemy zacząć. Tip pierwszy. Jednym z takich bardzo ważnych elementów dotyczących egzaminu dyplomowego jest wygląd, a mianowicie strój. Niestety miałam okazję obserwować studentów, którzy potrafili przyjść w krótkich spodenkach na egzamin dyplomowy, bądź bez stanika, bluzce na ramionczkach. Oczywiście każdy egzaminator stara się oceniać merytorycznie, natomiast no, jest to aspekt ludzki i czasami ten aspekt ludzki może mieć przeogromne znaczenie. Tip numer dwa. Kolejna kwestia jest to critical thinking. I tutaj często egzaminatorzy bardzo chwalą sobie podejście, kiedy osoba nie tylko przedstawi wyuczoną wiedzę, ale także przedstawi ją w formie własnych przemyśleń. Czyli możemy przedstawić jakiś koncept psychologiczny, powołać się na innego rodzaju koncepty psychologiczne, a później odwołać się do własnych przemyśleń, własnych doświadczeń nawet życiowych, ale zgodnych właśnie z tą podstawą teoretyczną. Tip numer trzy. Podczas egzaminu dyplomowego jak najbardziej mogą Państwo wziąć sobie kartkę papieru i spisać najważniejsze punkty, najważniejsze hasła. Czasami umożliwia to ułożenie sobie w głowie tego dokładnie, co chcieliby Państwo powiedzieć. Oczywiste jest to, że egzamin dyplomowy jest bardzo stresującym doświadczeniem, dlatego komisja bardzo miło podchodzi do osób, które egzaminuje, natomiast jednocześnie naszym zadaniem jest sprawdzenie Państwa wiedzy merytorycznej. Dlatego na spokojnie mogą Państwo poprosić o kartkę papieru, oczywiście otrzymają ją Państwo od komisji. Wtedy poprosić o to, żeby mieć minutę na to, żeby sobie spisać najważniejsze hasła dotyczące właśnie pytań, które Państwo wylosowali. Punkt czwarty. Jeżeli używają Państwo jakichś pojęć, warto sprawdzić, co one oznaczają. Nawet jeżeli to pojęcie nie występuje w pytaniu, ale używają go Państwo, mogą się Państwo spodziewać pytania, które będzie dotyczyło tego pojęcia, które użyli Państwo w wypowiedzi. I niestety nie wygląda to najlepiej, kiedy osoba nie jest w stanie dać definicji albo odniesienia się, jak rozumie dane pojęcie, którego przed chwilą użyła. Tip numer pięć. Koniecznie warto jest przećwiczyć sobie wypowiedzi przed innymi, na przykład, nie wiem, członkami rodziny, partnerem, tak by oswoić się z wypowiadaniem do innych osób. Szczególnie jeżeli na studiach nie ma odpowiedzi ustnych, jest to dosyć niecodzienna sytuacja i oczywiste jest to, że mogą Państwo nie mieć przygotowania, a jednak używając pojęcia psychologicznego, jest coś takiego jak habituacja, więc można się do tego przygotować na poziomie psychologicznym. Tip numer sześć. Jak Państwo są na korytarzu i czekają na swój egzamin dyplomowy, ważne jest to, by jednak nie wypowiadać pewnego rodzaju treści, która mogłaby być kontrowersyjna, na przykład oceniać komisji egzaminacyjnej, ponieważ egzaminator może przechodzić, na przykład wychodząc do łazienki i może właśnie to usłyszeć, a od razu powiem, takie sytuacje także się zdarzają. Tip numer siedem. Bardzo ważne jest to, żeby łączyć różnego rodzaju pojęcia, pokazać w ten sposób swoją rozległą wiedzę. W związku z tym, jeżeli zdarzy się pytanie, mogą jak najbardziej Państwo podzielić się jakimiś informacjami z innych wykładów, z innego rodzaju zagadnienia. Na przykład, nie wiem, jeżeli pytanie dotyczy czynnika genetycznego w chorobach psychicznych, można, oczywiście odpowiadając na pytanie o czynniki genetyczne, można także powiedzieć o jakichś nowszych badaniach z tego zakresu, można powiedzieć o swoich wątpliwościach w kontekście tych badań. Bardzo dobrze też wygląda kwestia powoływania się na jakieś dane z aktualnych badań naukowych oraz artykułów naukowych. Naprawdę nie jest to trudne przeczytać jeden, dwa artykuły naukowe z danego zagadnienia właśnie dotyczące tego pojęcia i przedstawić właśnie te informacje. Naprawdę będzie bardzo mocno to plusowało podczas egzaminu dyplomowego. Kolejny z tipów to dosyć prosty, ale bardzo ważny. Proszę się nie spóźnić na swój własny egzamin dyplomowy. Myślę, że to są najważniejsze informacje, które bym chciała Państwu przekazać. Komisja naprawdę jest bardzo mile nastawiona do osób, które zdają taki egzamin. Jeżeli już Państwo dotarli przez tą drogę trzech czy pięciu lat, naprawdę jest to jednak forma takiego potwierdzenia Państwa wykształcenia, potwierdzenia Państwa wiedzy. Nikt nie jest nastawiony na to, żeby znaleźć u Państwa błędy. I rozumiem, że jest to bardzo stresujące. Ja sama podczas swojego egzaminu magisterskiego bardzo się stresowałam. Myślę, że mam jeszcze jeden ostatni tip. Warto jest mieć ze sobą osobę bliską, osobę, z którą Państwo się dobrze czują, która będzie rozładowywać to napięcie psychiczne właśnie przed samym egzaminem, do której będą mogli Państwo wyjść, kiedy Państwo będą czekać na ogłoszenie wyników. Faktycznie jest to naprawdę bardzo miłe, kiedy mamy kogoś, kto nas wspiera właśnie w takim momencie. Dziękuję.